Moi drodzy, to Słowo Boże, które otrzymujemy dziś, rozpoczyna się najpierw od pokazania nam tego, czym jest pokalanie. Najświętsza Maria Panna jest niepokalana, niepokalanie poczęta. Dlatego też pierwsze czytanie pokazuje nam przyczynę owego pokalania, które nas dotyka. Jest nim grzech pierworodny. Lecz na czym w istocie grzech pierworodny polega i na czym polega to nasze pokalanie? My słowa pokalany czy pokalana nie używamy poza kontekstem religijnym, a ono oznacza po prostu brud, zabrudzenie, splamienie, brak przejrzystości. I Pan Bóg stworzył człowieka właśnie jako niepokalanego, to znaczy nie tyle chodzi o jego czystość zewnętrzną, ale o tę wewnętrzną, duchową, która na czym polega? Na tym, że ma się czystą, prostą, ufną relację z Panem Bogiem, że wierzy się w miłość Boga. Bóg jest miłością. Stworzył nas z miłości, na obraz miłości i do miłości. I teraz, jeśli my tracimy tę relację z tą prawdziwą, jedyną prawdziwą miłością, której wszystkie inne miłości są tylko odblaskiem, tracimy coś niesłychanie ważnego, coś, co stanowi o sensie naszego życia. Dlatego człowiek nie może żyć bez miłości i szuka jej jak potrafi. Można by powiedzieć, że wszystkie grzechy popełniamy szukając miłości. Mówi święty Augustyn, nemo est qui non amat. Nie ma człowieka, który by nie kochał. Każdy kocha, tylko pytanie, co kocha i jak kocha. To pragnienie miłości, mówi święty Augustyn, można skierować jak wodę na ogród, aby rosły w nim drzewa owocowe, kwitły kwiaty. Jakby to wszystko było piękne i tak to Pan Bóg zaplanował, jako raj. Ale można też skierować do rynsztoka i niestety tak się dzieje w życiu wielu ludzi. Właśnie to pokalanie. Szatan, mówi Pan Jezus do siostry Faustyny, boi się ludzi, którzy ufają mojej dobroci. Szatan nie ma dostępu do Najświętszej Marii Panny, która jest niepokalana, która ufa w pełni miłości Boga.
Nie ma dostępu też do tych, którzy podobnie jak ona ufają Bogu. Dlatego co robi w grzechu pierworodnym? Najpierw rozmontowuje ufność człowieka, wiarę człowieka w miłość Boga. To jest podstawa grzechu pierworodnego. Zanim Adam i Ewa zjedli owoc z drzewa zakazanego, najpierw uwierzyli w kłamstwo szatana, w jego oszustwo, że Bóg nie jest miłością, że Bóg jest satrapą, że im uniemożliwia szczęście, że im uniemożliwia bycie tak szczęśliwym, jak szczęśliwym jest Bóg. A przecież Pan Bóg niczego innego bardziej nie pragnie, jak właśnie tego, żebyśmy byli szczęśliwi Jego szczęściem. Szatan obraca to w sposób bardzo sprytny, bo człowiek jest rzeczywiście stworzony po to, żeby być jak Bóg, to znaczy tak szczęśliwy jak Bóg, żyć taką miłością, jaką żyje Bóg. Ale szatan obraca to w ten sposób, żeby człowiek zajął w swoim życiu miejsce Boga. To jest zmiana znaczenia słów, to z czym mamy do czynienia ciągle, także w naszym świecie. Ciągle nam zły duch i jego słudzy zmieniają znaczenie słów, także tych cennych, pięknych słów, przez które się Bóg objawia. I teraz pokalanie właśnie na tym polega, że pierwsi rodzice przestali wierzyć w miłość Boga. Pojawił się lęk, wątpliwość, poczucie odrzucenia. Widzimy, co robi Adam. Ukrywa się przed Bogiem, zamiast powierzyć się Jemu. Mówią ojcowie Kościoła, że gdyby Adam po grzechu pierworodnym upadł przed Panem Bogiem, jak mówi się w tradycji greckiej, uczynił metanię, Pan Bóg mu przebaczył, bo jest miłością miłosierną. Ale już nie wierzył w Boże miłosierdzie, ukrywał się. I to pokalanie, właśnie to, co przesłania człowiekowi miłość Boga, ten brak wiary, bo do miłości dochodzi się tylko przez wiarę, to pokalanie jest naszym dramatem. Owszem, jesteśmy ochrzczeni, ale widzimy, co się dzieje w naszym życiu, jeśli dotykają nas sytuacje, zwłaszcza sytuacje trudne, zwłaszcza sytuacje krzyża, jak pojawiają się wątpliwości, jak pojawiają się lęki, jak trudno nam to wszystko zaakceptować, jak wielu ludzi myśli, że Bóg ich opuścił, albo wręcz, że Boga nie ma. Maryja, jak widzimy w Ewangelii, ufa. Chociaż Pan Bóg stawia ją w sytuacjach niesłychanie trudnych, bo też to zwiastowanie, owszem, my tu je rozważamy jako tajemnicę radosną, Ale wcale w momencie zwiastowania radością nie było. Maryja to zamieniła w radość przez swoją wiarę, przez swoją ufność w miłość Pana Boga. Lecz to zwiastowanie pociąga za sobą potężne ryzyko, wręcz ryzyko śmierci. Była zaślubiona Józefowi, a więc byli już małżeństwem, choć nie zamieszkali razem. Małżeństwo żydowskie składa się z dwóch części. Najpierw ze ślubu w synagodze, a potem z drugiego rytu, który może nastąpić zaraz potem, kilka godzin później, po weselu, ale może też nastąpić kilka dni, nawet tygodni czy miesięcy potem, a więc zamieszkanie razem. I w tej sytuacji jest Maryja, jest żoną Józefa. Jednocześnie otrzymuje zwiastowanie, że ma począć Mesjasza. I teraz kto jej w to uwierzy? W dziewicze poczęcie. Kto jej w to uwierzy? Co więcej, ojcowie Kościoła pytają się, czemu Maryja, kiedy anioł jej to zwiastował, nie poszła do Józefa i nie wytłumaczyła mu wszystkiego. I mówią, że ona tak ufała, że powiedziała sobie, kimże ja jestem, żeby wchodzić między niego a Boga. Zostawiała to Panu Bogu. Całą tę swoją sytuację, która, jak mówię, mogła się skończyć według ówczesnych praw śmiercią dla niej przez ukamienowanie i śmiercią dla dziecka. A potem, gdyby patrzeć w życiu Maryi, ile jest tych sytuacji, kiedy Maryja ufa, mimo wszystko, mimo że rzeczywistość zdaje się zaprzeczać miłości Boga, aż po krzyż, bo przecież nie ma gorszej sytuacji, bardziej tragicznej dla matki niż stać pod szubienicą swojego syna, swojego dziecka, jedynego, umierającego w straszliwych cierpieniach. Maryja ufa, wierzy w miłość Boga. Mimo wszystko. W tym wyraża się właśnie jej niepokalanie. To, że między nią a Bogiem nie ma cienia oszustwa szatana. Pan Bóg pragnie, abyśmy i my, jak słyszeliśmy to w drugim czytaniu, byli nieskalani czy niepokalani. Mówi, pisze święty Paweł, w nim, w Jezusie Chrystusie wybrał nas przed założeniem świata Bóg, abyśmy byli święci i niepokalani przed Jego obliczem, nieskalani przed Jego obliczem w miłości. I po to mamy to święto też. Nie po to tylko, aby wychwalać Najświętszą Maryję Pannę, lecz aby się jej powierzać, iść jej drogami, aby ona nas prowadziła właśnie do tej nieskalaności, do tej świętości, której Bóg pragnie dla nas wszystkich.
Po to tu jesteśmy i prośmy o to dla siebie samych, ale też i dla tych, o których wiemy, że żyją w trudnościach, że tracą wiarę, czy może ją stracili, aby wrócili do niej, odnowili się, aby znaleźli w Najświętszej Maryi Pannie oparcie i wzór. Amen.